O kurde! Ja tu mam piach! Ja tu mam czysty piasek na działce. I to jest na 20 centymetrach. Ludzie! Ja mówię, o co tu chodzi? Bo to takie jest piach? Ja pierdzielę, zobacz jak piękny, jaki piękny! Kurde! Ja pierdykam! A chcemy tutaj później tą ziemię wymienić, żeby lepsza była. Ja muszę jeszcze trochę do przodu pojechać, żeby ją złamać. Dopiero będę mógł, proszę państwa, cofać. Ktoś na hulajnodze jedzie. Z tyłu za nami. Ja tam nie wiem, on musi mnie kierować, bo ja tam nie wiem, czy ja jestem nie przytulony do tego słupka. A chuj, najwyżej płot będzie nowy. To nie tandem! To trzeba manewrować. Kurwa! Ta burta się... Zawias mi się urwał.
Teraz?
Nie, wcześniej. Dobra. No teraz nie wyłazi, nie? Ale nie działa sprężyna, ale dobra.